No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, sobota 30 listopada. Nie wiem, czy wiecie, ale jest to dość specjalna data dla sztucznej inteligencji. Dowiecie się o tym później w tym wideo, które będzie poświęcone projektowi AgentLayer. Ostatnio miałem dla Was mały update informacji i dzisiaj chciałbym, żebyśmy do tego wrócili, bo dzieje się dość dobrze, więc już tradycyjnie nie przeciągając, zapraszam na intro! Polecam oczywiście sprawdzić linki w opisie, gdzie znajdziecie linki do giełd, których używam, link do mojego drugiego kanału vlogowego, gdzie znajdziecie dużo vlogów z Tajlandii, do kanału na Telegramie, oczywiście do mojego bloga, jak i również do portfela sprzętowego Keystone, który ma promocję Black Friday na minus 30%. Polecam sprawdzić. A my przejdźmy do AgentLayer. No i właśnie ostatnio wspominałem o tym listingu, który odbył się na Bitpanda 26 listopada. Pierwszy dzień wygenerowali jakoś 4 miliony obrotów, w tym momencie jest to około 8. Dodatkowo osoby, które uczestniczą w tym ich programie VIP Best VIP, czyli trzymają tokeny Best, dostały również około 20 tysięcy tokenów Agent w airdropie, rozdysponowane właśnie pomiędzy tych użytkowników. Tutaj mamy kolejny post. Wystarczyło trzymać 10 tokenów Best, by właśnie otrzymać ten airdrop. Tak, dokładnie 20 tysięcy, lekko ponad. I wolumen wygenerowany w ciągu 24 pierwszych godzin to było prawie 5 milionów dolarów, no a w tym momencie to jest około 8. Dodatkowo AgentLayer został uznany za topowy projekt o kapitalizacji niższej niż 10 milionów dolarów. Proszę bardzo, tutaj mamy Agent. Jest to statystyka wykonana przez CryptoDep. Jest to dość popularny profil, który bardzo często właśnie publikuje takie ciekawe statystyki. Także mnie to bardzo cieszy, że ten projekt dostaje więcej, więcej rozgłosu. Ostatnio również pokazywałem Wam zarobki z agentów AI, które są dostępne na AgentLayer. I na prowadzeniu mamy tutaj Fortunę, czyli agenta, który działa jak taka loteria, jednak żeby uczestniczyć w tej loterii, musimy wykupić właśnie losy przy pomocy tokenów Agent. Można tam wylosować Bitcoina, można tam wylosować Ethereum, również tokeny Agent, jak i punkty pod airdrop. Później mamy cztery kolejne boty: Sentinel, Astro, Tarot i Crypto Roast. Te akurat zarabiają dużo mniej, jednak nowi agenci już się budują. No i właśnie 25% z tych środków, które Wam przed chwilą pokazałem, zostało przeznaczone na spalanie. I spalili ponad 1 milion tokenów Agent. Wysłali je tutaj na token, na adres spalania, czyli 0x00000, więc te tokeny nie są już dostępne nigdzie. Co możemy łatwo sprawdzić, że tutaj ubył nam właśnie 1 milion z total supply. Ilość tokenów w cyrkulacji to jest dopiero jakieś 20%. No i dobrze, i o co chodzi z tym 30 listopada? Czy wiecie, że równe 2 lata temu pokazał się chat GPT? To było 2 lata temu, a rok temu właśnie powstał projekt AgentLayer, więc na rocznicę spalili tutaj 1 milion tokenów. No i tak jak możemy zauważyć na cenie, to wygląda to całkiem sympatycznie. W końcu zmierzamy do tej zamierzonej ceny listingu. Mam nadzieję, że utrzymamy ten trend, a jeśli chodzi o kapitalizację, o tutaj market cap jest w ogóle 14 milionów. No możliwe, że przy publikowaniu tamtego posta było to cały czas poniżej tych 10 milionów, ze względu na to, że w ciągu tygodnia mamy tutaj wzrosty na poziomie 100%. Więc dzieje się dobrze i wszystko idzie w dobrą stronę. Ja tutaj mam trochę tokenów zablokowane. Zablokowałem na 1 miesiąc, na 3 miesiące i na 6 miesięcy. Mam już tutaj nawet jakieś nagrody do odebrania. I w ogóle to jedną tą paczkę mogę sobie wypłacić, bo ta już się skończyła. Także możemy to sobie teraz wypłacić. Mam tutaj trochę tokenów, które pobrałem dzisiaj ze swoich nodów. 200 dolarków. Sign, confirm. Dobra, telefon już mi pokazuje, że te tokeny zostały odebrane, tylko tutaj strona jeszcze trochę zamula. Strona nie nadąża za blockchainem. Base jest taki szybki po prostu. Dobrze, mamy to. Ja w sumie chciałbym sobie wrzucić trochę tych tokenów na staking z powrotem. Mamy tutaj 8600. Powiedzmy te 5000 wrzucę sobie na kolejne 2 miesiące na staking przy 12% APY stake. Zatwierdzamy, potwierdzamy na portfelu. Dobra, mamy to. Możemy tutaj wejść w historię, zobaczyć, czy się wszystko zgadza. Tak jest. Za kilka dni tutaj odblokuje mi się ta paczka, którą dałem na 3 miesiące. Kolejne 2,5 tysiąca tokenów. A, no i wejdźmy sobie może na tych agentów, bo mnie tutaj dawno nie było. Mamy kilka nowych sztuk. Mamy tego Crypto Roasta, którego jeszcze nie używałem. I mamy tutaj wyszukiwarkę Web3 Coming Soon i Mask GPT.
Też coming soon. Jestem ciekawy tego Crypto Roasta. Jest to agent, któremu możemy dać nasz adres i on w jakiś zabawny sposób skomentuje to, co się dzieje na naszym portfelu. Więc sprawdźmy to. Obczajmy mój portfel airdropowy. Get burned. Wow, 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 wow. No, trochę się rozpisał. Wow. <laughs> Już mi się to podoba. Zobaczę, czy mogę to przetłumaczyć. Końcówkę chociaż. Zajmujesz się wszystkim, ale w niczym nie toniesz. Ta mieszanka łańcuszków, żetonów i zabawnych małych salt sugeruje kogoś, kto kliknął tak na każdym zrzucie, a następnie próbował dywersyfikować z entuzjazmem nadpobudliwej wiewiórki, zbierając wszystko, co błyszczące i nowe, oto gorzka prawda. Tego rodzaju rozproszone, nieskoncentrowane podejście sprawia, że jesteś cieńszy niż niecierpliwość weganina przy grillu. Tak więc, jeśli twoim celem nie jest chaotyczny bałagan próbek kryptowalut, a niewłaściwe inwestycje, może nadszedł czas, aby posprzątać dom, odciąć się od bzdur i skupić się na strategii, która nie obejmuje przypadkowego nabywania tokenów, memów, monet fantasy, jakby były kartami Pokémon. Blockchain może być nieskończony, ale twój portfel nie jest. Działaj odpowiednio. No to jest portfel airdropowy, także jest tam lekki burdel. Jest tam wszystko i nic po prostu. No widzę, że tutaj komentuję niektóre tokeny. To jest dobre. Zasoby Ethereum wyglądają nieco bardziej przyzwoicie, ale niewiele. Przyzwoity mały kawałek FUM, ale drogi panie, czy przeczytałeś część, w której spadł bardziej niż moja motywacja do zakończenia oglądania tego nowego, okropnego serialu na Netflix? A w przypadku innych, takich jak Aethir czy Eigen, wydaje się, że uprawiasz hazard z kryptowalutowym odpowiednikiem akcji groszowych. No. Dobra. Nody w tym momencie kosztują 1205 dolarów. Sprzedanych mamy 11 tysięcy. No i codziennie posiadacze nodów dostają 200 tysięcy tokenów Agent. Podzielone na tą ilość nodów oczywiście. Ja tutaj na koncie akurat posiadam 11, jeszcze nie odebrałem nagród z jednego tutaj noda, mam niecałe 600 tokenów, ale to sobie zostawię akurat. No i właśnie, ostatnio też wyczaiłem, pokazywałem Wam tą opcję na BingX, że tutaj mieli kampanię i można zastejkować sobie tokeny AgentLayer na 2 tygodnie. I tutaj jest 200% APY. Ja już lecę drugą rundę, bo mi się to bardzo podoba. Wysłałem tam koło, zaraz Wam powiem, koło 30 tysięcy i 2000 dostałem za friko. Znaczy nie za friko, tylko po prostu moje tokeny pracowały na te ciężkie 200%, tak? Teraz mam 36 tysięcy, a wysłałem 28 i tutaj 5, czyli no prawie 3000 tokenów Agent dostałem w ciągu 2 tygodni, po prostu stejkując je na BingX. Sprawdzimy sobie, ile to jest te 3000. 3000 to jest ponad 200 dolarów. Elegancko. Dodatkowo mam tutaj jeszcze informację, Z Gate.io to chyba nie jest oficjalne, ale dzisiaj ma zostać odpalony konkurs tradingowy właśnie na token Agent. Pula nagród to będzie 25 tysięcy dolarów i również będzie tutaj odpalony staking na 150%. Nagrody dostępne w tym stakingu to jest 5000 dolarów do wyczerpania zapasów. Na BingX też mają jakąś ograniczoną pulę, dlatego ja właśnie załapałem się na tą drugą rundę ze względu na to, że nie została wykorzystana. Więc całkiem spoko, podoba mi się to pomnażanie tokenów, zanim cena osiągnie zadowalający poziom. W ogóle rynek wygląda pięknie, życie jest wspaniałe. Mam nadzieję, że u Was też wszystko w porządeczku. Dobrze, więc wejdziemy sobie na kanał i nagrodzimy kogoś z komentarzy z ostatniego wideo. No, 50 komentarzy widzę, no teraz się postaraliście, ale wolę Was nie chwalić, bo ten, chociaż tutaj mamy jakiegoś bota, który nawalił 13 komentarzy. Paweł Marek pisze: Michu, sprawdź raz jeszcze tego dropa site. Kilka osób miało info, że się nie kwalifikują, jednak po czasie się to zmieniło. Wchodziłem na tą stronę i nie wiem, chyba ich zhakowali, bo chciała ode mnie środki, także usunąłem link z opisu i z komentarza. Siemanko, Promptail wypuszcza node i coś tam przebukują o mega airdropie. Zastanawiam się, czy nie kupić, postawić. Wiesz coś więcej, podobno ma być osobna pula na dropa i nazbierałem ponad 30 tysięcy tych TP points i coś pisali o tym, że normalni użytkownicy mają mieć karę za wcześniejszy odbiór. Kilka razy klikałem tego Promptail, ale za bardzo tam się nie interesowałem. Mam jedne nody, które mi się podobają na blockchainie TON. Mają dość dobre współpracę. Jeszcze o tym czytam. Nie wiem, czy się tym zainteresuję. Tego Promptail również sprawdzę. Dzięki wielkie. Żółty miś. Co do tego skamu z seedami, pod adres podpięty jest bot, który 24/7 monitoruje. Jak tam tylko coś wpadnie, to od razu przesyła to na adres cwaniaka z kamera, więc to stable, które tam są, nie da się ruszyć, z botem nikt nie wygra. No dokładnie, on jest po prostu szybszy i za bardzo nie ma co komuś pomagać, tym bardziej jeśli daje ci dostęp do swoich seedów. Chyba że się znasz z tą osobą, ale nie tak z komentarzy, nie? Wojtek Pietras. Za dużo tych nowości, nie wszystko da się ogarnąć, zobaczymy, czy się to opłaci, czy tylko zmarnowany czas. No kolego, no jakby się to nie opłaciło, to by nie było nas tutaj wszystkich, a ty na zachętę możesz dostać dyszkę. Proszę bardzo, gratulacje. No i dobrze, drodzy Państwo, to by było już na tyle w tym wideo. Bardzo mi się podobają takie update'y. Mam nadzieję, że będę robił je dużo częściej, jeśli cena będzie na to również pozwalać. Życzę Wam wspaniałego weekendu. Poproszę zostawić łapkę w górę, komentarz dla zasięgu. I tyle ode mnie, siemanko, pozdrówki, yo.